W Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Oświęcimiu wystartowała kolejna edycja objazdowego festiwalu Watch Docs.
Festiwal Watch Docs, Prawa Człowieka w filmie są taką naturalną formą przekazu dotyczącą edukacji na temat praw człowieka, edukacji na temat praw i wolności człowieka, dzięki któremu można dotrzeć do jak największej ilości osób, a ponieważ to miejsce, które jest miejscem pamięci, też miejscem, gdzie się wszystko zaczęło, jeżeli chodzi o zagładę, o okropieństwa drugiej wojny światowej, są takim naturalnym miejscem do dyskusji o prawach człowieka.
W Oświęcimiu dyskusję o prawach człowieka już od dziewięciu lat wywołuje Koło Naukowe Myśli Społeczno-Politycznej z opiekunem i koordynatorem festiwalu Zbigniewem Klimą.
Ten festiwal jest jedną z takich najbardziej szlachetnych inicjatyw filmowych w Polsce. Na festiwalu Watch Docs można zauważyć, jak zmienia się świat, a z racji tego, że organizujemy tutaj już dziewiątą edycję tego festiwalu, więc dobrze wiemy, o czym mówimy. Wtapianie się nowych technologii, tworzenie nowych rewolucji na terenie całego świata, a także los zwykłego człowieka, no nie są obce tematyce, którą zajmuje się Instytut Nauk Politycznych, więc z racji tego oczywiście chce się nam.
Na tegorocznym festiwalu zostanie zaprezentowanych dwanaście filmów.
Te filmy mają swoją moc, one wciągają, są lepsze od większości filmów oglądanych w kinie czy w telewizji. Ogląda się je czasami jak komedię, to rzadziej, częściej jako filmy sensacyjne, thrillery.
Tegorocznym gościem festiwalu Watch Docs był Lenur Kerymow, Tatar krymski, prawnik z Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, który podczas swojego wystąpienia przybliżył temat aneksji Krymu.
Krym jest bardzo zależny od Ukrainy w sensie dostaw energii elektrycznej, wody i nawet gazu i prawdopodobnie w najbliższym czasie Federacji Rosyjskiej nie uda się rozwiązać tych problemów, a zarazem raz, razem z aneksją też upadł przemysł turystyczny i wiele ludzi, którzy zarabiali na tym w ciągu tych kilku miesięcy sezonu na, na życie, na cały rok w tej chwili pozbawieni są tego źródła utrzymania. I ja myślę, że w tej chwili powoli, powoli do ludzi dociera, dociera, że Rosja jakby nie poprawiła ich jakości życia. Władze, które były za czasów ukraińskich, zostały te same, a, a państwo działa tak samo, a może i gorzej, a jednocześnie ludzie zostali pozbawieni praw obywatelskich i politycznych i teraz nie mogą też wolno w sposób swobodny protestować. I Ta świadomość, myślę, że dociera do ludności Krymu.
No mówić na pewno trzeba informować opinię publiczną o sytuacji, która tam ma miejsce. No, jakbyśmy byli w podobnej sytuacji, też byśmy chcieli, żeby o nas mówiono, więc myślę, że to jest jak najbardziej dobry temat do rozmowy.
Ja myślę, że niby mamy dwudziesty pierwszy wiek, ale wciąż jakoś tam te, ta tematyka praw człowieka jest zaniedbywana i y, wiele na tym świecie naszym dzieje się takich rzeczy, które mm, tak naprawdę te podstawy praw człowieka są łamane i to jest nieprzestrzegane i dlatego powinniśmy na ten temat ciągle rozmawiać, żeby w jakiś tam sposób propagować tą wiedzę i rozpowszechniać ją wśród młodych, którzy za jakiś czas będą mieli realny wpływ na losy tego świata i będą mogli coś zmienić.
Krym i Sewastopol to są troszkę dwa różne regiony. Sewastopol był zawsze rosyjski, nawet radziecki bym powiedział, i zawsze był prorosyjski. Natomiast to cała reszta, tam gdzie wrócili Tatarzy, tam gdzie udało się w ciągu dwudziestu lat zbudować jakieś takie porozumienie też międzykulturowe, to tam ludność rzeczywiście nie jest zbyt zachwycona tym, co się dzieje, ponieważ a, je, gdyby nie ingerencja z zewnątrz, ja myślę, że ludzie na Krymie by się dogadali. To, to, to o, nie, stan- nie stanowiło większego problemu. Udało się w ciągu dwudziestu lat uniknąć e, konfliktów na tle, na tle etnicznym. Natomiast to, co Rosja teraz robi, to niestety właśnie a, wzbudzanie nienawiści, podejrzliwości wobec własnych sąsiadów i to po prostu w pewnym momencie może źle się skończyć. I wiele ludzi, Krymian przede wszystkim, to zaczyna rozumieć.